Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, dziś chcielibyśmy wam zaprezentować techniki, jak obronić się przed takim złapaniem. Ktoś podchodzi, łapie cię, chce ci może tam kapslówkę zrobić, być może chce ci założyć, być może z bani, no ale w każdym bądź razie łapie cię, dotyka i pcha tam swoje przebrzydłe łapy. Ale zanim to pokażę, moi drodzy, chciałem podziękować Michałowi Szczepańczykowi, Łukaszowi Strużyńskiemu, Markowi Krasińskiemu oraz innym anonimowym patronom oraz Jackowi Adachowi, Michałowi Mazurowi, Sebastianowi Sprężynie, Jackowi Żurawickiemu, panu Stanisławowi Jakubiakowi za wsparcie poprzez Patronite oraz poprzez YouTube. Moi drodzy, to pozwala nam robić niezależne treści, treści, które są pożyteczne, a niekoniecznie klikalne. Także moi drodzy, dziś specjalnie dla Was. Zapraszam. Ok, moi drodzy, i sytuacja jest następująca, że stoisz sobie i ktoś cię łapie. Moi drodzy, zobaczcie, sytuacja jest o tyle problematyczna, że uwierz mi, jeżeli byłby to ktoś, kto ćwiczy judo, to już byś klaskał nogami w górze i latał od tej do tej strony. Także, moi drodzy, tutaj wszelkiego rodzaju dyskusje o zarządzaniu kryzysem. Z drugiej strony, nie wiem, napiszcie, jak można zarządzać kryzysem. Jeśli jest kryzys, to znaczy, że wymknął się spod kontroli, więc nie bardzo można zarządzać. Moi drodzy, to są takie dyskusje o niczym. Dyskusje o nabijaniu oglądalności, odnośnie tego, jak pertraktować z gościem, który cię trzyma i za chwilę ci z bani chce dać. No o czym ja mam pertraktować? Moi drodzy, tu już się kończą wszelkie dyskusje, moi drodzy, wszelkie mediacje się kończą. Moi drodzy, w momencie, kiedy podchodzi gość, łapie cię za bety, no to możesz se mediować. Po fakcie w szpitalu na przykład. Moi drodzy, sytuacja prosta. Głowa nisko i uwaga, tu jest bardzo ważne, bo on nie podejdzie do was tak jak na treningu i nie złapie was tak. Mistrzu, pokaż, jak go jakbyś złapał dziado. Ta! <laughs> Widzicie, co się stało? Moi drodzy, gdyby nie poręcz, to poleciałbym w tył, patrzcie. Harat, bum i już. A on może kłaść, czyli może uderzać. Pierwsza rzecz, pamiętaj, głowa w dół, noga w tył. Głowa w dół, noga w tył, czyli musisz się obniżyć. Zobaczcie, jeśli ja będę stał na równi albo nie daj Boże, moi drodzy, on mnie łapie, ja mówię, nie rób mi, nie rób, <laughs> Nie rób mi, nie rób. I dostał w twarz. Moi drodzy, pamiętajcie, krok w tył, głowa w dół. I uwaga, moi drodzy, to jest chwyt. <laughs> Chwyt, z którym można by walczyć, zrywać, ale tu nie ma czasu, moi drodzy, bo on będzie bił. Pamiętaj, że ten chwyt, on jest mocny, mistrzu Jarosławie, w którą stronę? Jest mocny. Do siebie chce przyciągnąć, od siebie, tak? Ale mistrzu, trzymaj z całej siły. Ile masz pary? Popatrzcie, tu i tu nie ma żadnej siły. Więc moi drodzy, co ja robię? Popatrzcie, uwaga. Czyli głowa w dół, noga w tył, uderz raz i teraz wychodź w drugą stronę, czyli wychodź w stronę, zobacz, czyli hop, wychodzę tu, czyli spójrzcie, tu gdzie nie ma siły, tak? Do kamery, mistrzu, ładuj się. Hop, raz wyszedłem, dwa. Czyli wiecie, jak działa przekładnia, wał kardana? Przekładnia, czyli coś, co przenosi napęd i jest tam jakiś krzyżak, który powoduje, że ten napęd się przenosi. Zobaczcie, on tu chce pchnąć, pociągnąć, ewentualnie na boki wytarmosić, tak? I tu ma siłę, dopóki tą siłę mu daje. Jeżeli będę utwardzę się tak, no to on ma jeszcze łatwiejsze zadanie. Moi drodzy, czasami trzeba się zrobić miękkiszonem. I uwaga, moi drodzy, wchodzi mistrz Jarosław, hop, ta. To było od razu, moi drodzy, nawet nie czekałem. Jak tam, mistrzu? Moi drodzy, bo tu jakieś te habzie, habazie nam przeszkadzają, no. Czyli, moi drodzy, zobaczcie, co zrobiłem. Głowa na dół, kontrola, czyli kontrola jego chwytu, druga ręka wychodzi, a ja wychodzę na jego twarz. Moi drodzy, nawet jeżeli ci się nie uda go obalić, bo odsunie głowę, odsuń głowę, tak, to teraz zobacz. Tak? Moi drodzy, uderzam w ramię, nie chcę uderzyć mistrza Jarosława. Popatrzcie, hop, nie udało mi się, bo odsunął głowę. Uderzyłem raz, zobaczcie, wyszedłem, idę <laughs> dalej. <laughs> Moi drodzy, spójrzcie, jak mistrz złapał się nogą. Moi drodzy, to jest mistrzostwo. Okej, jeśli jesteś na YouTube, to oczywiście nic się dla ciebie nie zmienia. Pamiętaj o lajku, subskrypcji, oczywiście o tym, że możesz nas wesprzeć po to, żebyśmy mogli tworzyć właśnie takie niekomercyjne treści, które nie bazują na klikalności, a bazują na przydatności w samoobronie. Moi drodzy, musieliśmy zmienić miejscówkę, ponieważ tamta mogłaby się okazać dosyć kontuzyjna przy tej technice. Moi drodzy, uwaga, złapanie. Pamiętaj, zasada zostaje ta sama. Krok do tyłu, głowa w dół, tak? To jest, moi drodzy, główna zasada. Pamiętajcie o tym. Jeżeli ktoś was łapie, tak? Pamiętajcie, żeby zrobić krok do tyłu, głowa nisko. Dwie rzeczy. Po pierwsze, nie dostaniesz z bani. Po drugie, chronisz się przed uderzeniem. Po trzecie, stabilizujesz swoją pozycję. Pamiętaj, postaraj się, aby twoje ramię było niżej ramienia napastnika, czyli stań się mniejszy, bądź mniejszy. Nie staraj się tłumaczyć, nie, bo ja nic nie zrobiłem, wielbłądem nie jestem i tak dalej. Moi drodzy, i teraz zobaczcie, to nie będzie chwycenie takie jak, wiecie u kogo, nie? No, czyli to będzie, tak, gość wparuje, tak, widzicie? Zobaczcie, ja pokażę wam, jak to wygląda. Gość wchodzi, wparuje, bum! Patrzcie, ja tu zamiast skupiać się na obronie, muszę się skupiać na złapaniu równowagi, żeby nie polecieć. Więc tak jak mówię, jeżeli idzie ręka, raz do tyłu. I teraz, moi drodzy, uwaga, popatrzcie. <laughs> Moi drodzy, <laughs> mistrz już chyba wie, o co chodzi. Uwaga, moi drodzy, raz do tyłu wchodzę, raz, dwa. No, udało się teraz bez kontuzji, moi drodzy. Pierwszy raz musieliśmy wyciąć, bo mistrz Jarosław doznał...
Sprawdzałem, jak twardy jest mój piszczel.
Tak, sprawdzę, jak twarda jest tam ta barierka. Piszczel, moi drodzy, prosta sytuacja. Czyli popatrzcie, krok do tyłu, wchodzę raz, popatrzcie, jestem tu. Oczywiście nie musisz tego robić tak wysoko, jak ja to zrobiłem w tym momencie. Popatrz, zaatakuj. Hop. Tak, mistrzu, trzymaj do końca. Trzymaj, trzymaj. Hop, raz, dwa. Jeśli trzyma do końca, to jeszcze tu można, zobacz, włożyć kolano za łokieć, przyblokować i, moi drodzy, wyeliminować na stałe. No, moi drodzy, a teraz zdradzę wam pewną tajemnicę. Moi drodzy, no, specjalnie dla widzów YouTube'a. Jeżeli złapanie jest tu, bądź w okolicy środka, no to wykonujemy techniki właśnie typu tu, typu zejście w bok, czyli wykorzystuję słabość w bok i tu uderzam. Typu wejście pod, pamiętaj, że jak wychodzisz głowa do góry i w tym momencie obalenie. Ale jeśli to złapanie jest po przekątnej, moi drodzy, Mistrzu, co się stało? Co się stało?
Szybko.
Szybko. Moi drodzy, pamiętajcie, jeżeli jest złapanie po przekątnej, złap tylko rękę, tu oczywiście zasada ta sama, czyli krok do tyłu, złap rękę i uwaga, całym ciałem przekręć się tu. Tu jest łokieć. Moi drodzy, tu jest łokieć. Czyli jeżeli złapię tu, popatrzcie, nałożę rękę, tak żeby jego pięść była w górze, to jeżeli to mocno zrobisz, to wywalisz łokieć na drugą stronę. Moi drodzy, jeszcze raz powtarzam, starajcie się tu, oczywiście w judo jest zrywanie chwytu i jak najbardziej to działa, ale pamiętajcie, że na ulicy tego nie stosujemy, ponieważ są uderzenia, więc jeżeli ja zacznę zrywać ten chwyt, nie ma czasu.
Nie macie czasu na to.
Dlatego tu od razu trzeba uderzać. Żadnego zarządzania kryzysem, żadnych dyskusji czczych, nijakich. Ja tak muszę, moi drodzy, się przemieszczać, bo wiatr wieje, nie chcę, żeby wam tam szumiało w tym mikrofonie, potem ja włosy rwę z głowy, żeby wam nie szumiało. Moi drodzy, tak samo techniki typowo z jiu-jitsu, one działają, tylko one wymagają wieloletnich ćwiczeń. Ja podejrzewam, że ktoś, kto chce się bronić na ulicy, no nie ćwiczy wiele lat, po prostu chce znać proste wyjścia. Proste, co nie znaczy prostackie, moi drodzy. No, pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, że tu nie ma siły. Nawet zobaczcie, jeśli bym mocno, mistrzu, wejść, tak? Czyli zasada hop, raz. <laughs> Popatrzcie, moi drodzy, aż mi się sznurek zawiesił <laughs> na brwi. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj mamy śmieszne, dzisiaj coś śmiesznie jest, moi drodzy. No, śmiesznie. Moi drodzy, jeśli dobrze zrozumiecie zasadę działania, to popatrzcie, wykorzystując pęd napastnika, czyli idzie z takim pędem, jesteś w stanie, ta technika, moi drodzy, dziękuję. Co się, moi drodzy, dzisiaj dzieje z tymi sznurkami? No, moi drodzy, nie wiem, co się stało, ale coś z tymi sznurkami mi się dzieje. Uwaga, moi drodzy, szukam tak, żeby wiatru nie było.
Przypomniałem sobie, jeszcze jedną zagadkę wam zdradzę. Jeżeli to będzie złapanie oburącz za klapy, nie zmienia to w ogóle twojego zachowania, czyli robisz dokładnie to samo. Dwie ręce, jedna ręka, żadna różnica, ale teraz napastnik jeszcze dał ci wybór, bo możesz to zrobić w jedną stronę albo w drugą stronę. Więc <laughs> jeszcze milej dla napastnika. Zasada, pamiętacie, ta sama. Krok w tył, głowa nisko, wychodzę w bok, mogę od razu przeatakować łokciem i, moi drodzy, rozkładam rękę, podkładam i tym razem już uważam, moi drodzy, na mistrza Jarosława. Moi drodzy, jeśli to złapanie jest za szyję, za szyję duszenie, moi drodzy, popatrzcie, prosta sprawa. Podnoszę rękę do góry. Zasada ta sama, czyli krok do tyłu, obniżam się, trzymaj mistrzu z całej siły, duś. Tak, moi drodzy, nie utrzyma. Dlaczego? Dlatego, że wychodzę tu ręką, a przy okazji wychodzę, bam! Tak, moi drodzy, popatrzcie, hop, tak, śmiało, trzymaj, mocno, ile siły, spójrzcie, hop. Sorry, <laughs> moi drodzy, no tak to wygląda, moi drodzy. Nieraz różni instruktorzy pokazują wam jakieś techniki, kurde, jakieś tu bajki. Poczekaj, mistrzu, popuść, bo nie pokażę. Mistrzu, o, typu, no, kurczę. Pamiętajcie, zdrowy rozsądek podczas obrony. Nie możecie się bać zareagować, czyli nie możesz myśleć, że tam co się stanie, jak się stanie, bo jak się nie stanie, to się stanie. No, moi drodzy, jak ktoś cię już łapie, to już możesz się bronić. Także pamiętajcie o tym. Dzięki, mistrzu.
Dzięki.
No, dajcie lajka mistrzowi, bo prawie goleniem rozwalił tą rurkę. No. <laughs> Także, moi drodzy, dzięki, do zobaczenia. Pozdrawiamy naszych kolegów. Tak? Moniko, pozdrawiamy. Tak, no. I wszyscy wracają do swojej roboty. Dzięki, moi drodzy, do zobaczenia.